Dzisiaj nauczymy się wahadła. Zaczynamy od dokręcenia kija. Strzałka wyznacza kierunek kręcenia kijem. W momencie, kiedy przód kija skierowany jest do góry, przekładamy kij do drugiej ręki i go dokręcamy. Do pozycji, gdzie ręka będzie ugięta pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Jeszcze raz w drugą stronę w spowolnionym tempie. I w tym momencie właśnie zamieniamy dłoń. A teraz troszeczkę szybciej.